Witajcie serdecznie. E, Witam Was z placu Józefa Piłsudskiego w Białymstoku, gdzie odbywa się, uwaga, dwudziesty pierwszy już Jarmark Kaziukowy. Jarmark Kaziukowy wziął się tak na dobrą sprawę, pochodzi z Litwy, bo tam w Wilnie jest taki największy jarmark kaziukowy, który się odbywa bodajże piątego ósmego marca. Natomiast w Białymstoku zwyczajowo jest robiony w pie- pierwszy weekend marcowy danego roku. Słuchajcie, co tutaj się dzieje, to musicie po prostu sobie zobaczyć. Są występy, e, są atrakcje Filharmonii Białostockiej, jest ponad stu pięćdziesięciu wystawców z Polski, z Litwy, z Białorusi. E, warto tutaj być, warto tu się pojawiać, bo już można sobie kupić nawet takie bardzo fajne palemki pod kątem świąt wielkanocnych. Zapraszamy na wycieczkę.